Moi drodzy, rozpoczynamy drugi panel. Marcin, bo ja tam widziałem, że chyba coś jeszcze masz przygotowanego. Nie wiem, czy chcesz teraz to prezentować, czy nie.
Znaczy ja zawsze jestem przygotowany na to, żeby okazać mistrzowski pas WKU. Ja przecież często zdarza się, że w ogóle nie noszę paska do spodni, tylko noszę pas WKU. To jest naturalne, więc bardzo serdecznie zapraszam Izę, która zaprezentuje nam to piękne trofeum.
Pierwszy raz w organizacji Fame, tak, Marcin?
Tak, zapraszamy. Pierwszy raz w organizacji.
Ale to jak pokazujesz swój pas, to chyba go oferujesz, tak? Dla wygranego.
No, czy będzie na szali, bo od razu pada pytanie.
Ej, o niego walczymy?
Chłopie, ty myśl jak przeżyć, a nie myśl o pasie.
No nie no, ale to jak się tutaj popisujesz, no to chyba on do wygrania jest.
O czym ty myślisz? Proszę państwa, ten piękny tytuł został zdobyty w 2016 roku, gdzie? W Częstochowie walka trwa 36 sekund, czyli bardzo podobny czas do tej walki, która będzie już w najbliższą sobotę.
Ile? 36 sekund?
Tak, tyle trwała.
36 sekund.
To my będziemy mieć 30.
To była egzekucja.
Tak.
Ale że 30 i przegracie?
Bardzo,
Tak, tak.
Nie, 30
bardzo, bardzo proszę tego
Poprosimy tutaj do nas, tak?
wygramy.
pudełka.
Poprosimy.
Na środek, bo ten pas, wiesz.
Pas.
Ale on waży, ale on waży.
O, panowie, panowie, panowie,
Dziękujemy pani Pasiance. Pas WKU, moi drodzy, jaki ten pas jest ciężki, jaki to jest gatunkowo ciężki klimat.
pas zostanie wniesiony do ringu. Zostanie, znaczy nie do ringu, do klatki. Pas zostanie wniesiony do klatki przed walką, także robi się naprawdę bardzo poważnie.
Nie, o tak dobrze.
No to jak mamy pas WKU na szali, to znaczy, że Marcin wraca do Częstochowy. Częstochowa cały czas niepodbita przez nikogo, bo należy do Marcina. Ten bilans cały czas nieskażony porażkami.
7-0, jeśli chodzi o bilans walk sportowych. O niesportowych nie będziemy mówili, natomiast bilans jest absolutnie tylko i wyłącznie na plus.
Doświadczenie zdecydowanie, Marcin, po twojej stronie, natomiast ja przyglądałem się temu spotkaniu face to face z chłopakami, z braćmi Neffati. No i wymyślili taką zabawę z przeciąganiem liny. Chciałeś rozwiązań siłowych, natomiast no inteligencją się pokonali. I tak się zastanawiam, że jak byli sprytniejsi w takiej prostej dyscyplinie jak przeciąganie liny, to co będzie w sportach walki?
Słuchaj, byli bardzo inteligentni w walce z Eddiem Hallem. Jak twierdzili, prowadzili na punkty. Natomiast brakło na koniec tej inteligencji i prawie ich pozabijał. Więc ja bym tak nie stawiał na szale tej inteligencji wszystkiego, tym bardziej, że moi drodzy, ja chciałem wam w tym momencie coś uświadomić i teraz będę śmiertelnie poważny.
Jak zawsze. Jak zawsze.
Jak zawsze zresztą. Ja oglądałem walkę z Eddiem Hallem. On obrał bardzo mądrą taktykę w walce 2 na 1, której nie obrali nasi freak fighterzy w Fame MMA, którzy walczyli 2 na 1, bo oni szli zawsze ogniem w tych dwóch. Jak się okazało, Eddie Hall bardzo dobrze to wymyślił, czyli stanął plecami do klatki, już nikt go od tyłu nie mógł zajść, tą strefę wyeliminował i miał już tylko połowę przestrzeni do zagospodarowania. I teraz tak, on się odganiał od was rękami, ganiał was. Panowie, ale wy rozmawiacie z byłym.
No on nie ganiał nas, właśnie on się bał, stał przy klatce, a jest
Panowie,
Oj, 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 ale
taki.
ale czekaj, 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 czekaj.
kursy tam są. Wow.
Za chwileczkę o tym, za chwileczkę o tym.
Słuchaj, ja nie będę o pijakach w Betkliku gadał, którzy układają kursy, natomiast chodzi mi o to, że Wy będziecie teraz walczyć nie z siłaczem, tylko z byłym mistrzem Europy K1.
<laughs>
I teraz tak, i teraz tak, i teraz tak, i teraz tak.
Posiadaczem pasa.
Chciałem wam dzisiaj to uzmysłowić, żeby potem nie było po walce, że będą na mnie mówili zabójca z Częstochowy. Ja będę w tej walce kopał. Panowie, ja będę kopał. I chciałem wam pokazać, czym to się będzie różniło od walki z Eddiem Hallem, żebyście do tej klatki wchodzili w 100% świadomie. Możemy zrobić tak.
Robimy inscenizację, tak?
Dobrze, ale czekajmy
Nie, no taki mały eksperyment.
No to dawaj.
chwilę. Ale panie cesarzu, wygojona noga? Kolano już sprawne?
Jest, ty się kurwa nie bój o moją nogę. Chodź no tutaj.
No dobra.
O swoją głowę.
Chodźcie, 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 idziemy na środek.
Będzie inscenizacja.
Zobaczymy.
To nie będzie inscenizacja, tylko to będzie próbka możliwości.
Zobaczymy, co tutaj Marcin Najman <laughs> zaprezentuje.
Będzie próbka możliwości. Panowie, nie, spokojnie, tutaj to się obejdzie bez ciosów.
Czekajcie, ten pas nad musisz pas, Hubert.
Jesteście we dwóch, tak? Stoicie we dwóch. I teraz tak. Wy wpadacie na mnie. Eddie Hall biegał za jednym, odmachał rękami. A wiecie, co będzie u mnie? Spokojnie, za was płacą jak za prezydenta, nikomu z was się krzywda tutaj dzisiaj nie stanie, żeby była jasność. Będzie pa, pa, no gdzie kurwa mi z tą ręką, no co, wychodzi z nimi? Poczekaj, jeszcze raz. Ja mogę sam. Pa! O, widziałeś? Widziałeś to? To będzie po jednym bucie. Ja w końcu będę mógł zadać haja w walce. Wiecie, co to jest haj?
Marcin, Marcin, ale czat pytał,
Wysokie kopnięcie na głowę.
Fronta na twarz.
skoro mamy ten pas z nami, czy będzie on w stawce tej walki?
W stawce. Zróbcie głosowanie.
Ile kosztował ten pas?
Ile? 20 lat treningu i ciężkich wyrzeczeń.
No nie, to...
Słuchajcie, robimy głosowanie na czacie, czy chcecie, aby ten pas był na szali tego pojedynku.
Czy pas ma być w stawce?
Pas WKU.
Ja stawiam 10 tysięcy, ty stawiasz pas.
Ty, no mi pasuje.
O!
Z 10 kółek. <laughs> Piechotą nie chodzi.
Nie on.
Jaki zakład.
Ej!
Bo jak właśnie, jak jeden z nas, znaczy obydwoje wygramy, nie jeden z nas, bo to jak
Nie, myślę, że to spoko, bo oni wygrają ten pas, a nawet ja bym go odkupił, no bo ten pas jest jednak legendarny, nie?
przegrasz już to, to ty go
<laughs> Jest legendarny.
Ty, ale on 10 kółek, ale on stawia 10 kółek, a ty co?
zakładasz. Zejdziesz z tych noszy, wstaniesz i nam założysz, dobra?
Poczekaj, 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 ty nie bądź za mądry. On powiedział, że stawia 10 kółek, a ty co?
No ja...
Też 10 musi.
On walczy o pas, on walczy o pas.
Co, do niego?
O, czyli nie wierzysz w brata.
Wardega mnie już wkurza ten dziad leśny.
Ten niezbyt... To chyba jest ten, co
Dzięki, główka.
Nie no, bo my...
dostał bombę od Hola.
Nie, bo my uzgodniliśmy, że to on cię nokautuje, to on
Ty, to jest ten?
No,
zasłuży.
Który z was dostał bombę od Hola?
teraz się nie przyzna żaden.
Ty? Nie kłam.
On musi się odkuć za Ediego Halla, no.
A, i dlatego tak ambitnie do tematu podchodzisz.
Ja nie stracę tych 10 tysięcy.
Ale moim zdaniem
Dobra.
Ty
sprawiedliwy
Marcin, 78% na razie jest, że stawiasz ten pas na szali.
stracisz dużo więcej. Do jutra głosowanie zróbmy.
Ja.
Zobacz.
Jak do jutra? To zaraz kończymy.
No to do końca konferencji. Albo panelu przynajmniej, no kurwa.
panelu, do końca panelu.
Do końca panelu, dobra.
Słuchaj, mówisz, że ty, ale poczekaj, bo on mówi, że on straci 10 tysięcy. Człowieku, ty zdrowie stracisz. Chuj z tymi 10 tysiącami. Jest wszystko jasne? Ja będę kopał. Wychodzicie na własną odpowiedzialność, żeby potem nie było, że będą na mnie mówić
Wojskowe. Pas Wojskowej Komisji Uzupełnień.
zabójca z Częstochowy.
Ojej.
Na razie.
Zabójca, assassin from Częstochowa.
Dobra, siadamy. Siadamy.
No są mocne zapowiedzi, ale też, Marcin, zerkaliśmy na te kursy Betclica. Wiesz, czymś te kursy są uwarunkowane, no i zdecydowanymi faworytami tego pojedynku są bracia Neffati. Nie wiem, jak ty do tego podchodzisz, czy to troszeczkę nie podrażnia twojej sportowej ambicji?
Nie, ponieważ ja wiem, że tam siedzą ludzie, którzy są tylko ludźmi, mają swoje słabości. Niektórzy do kobiet, niektórzy do alkoholu, więc jakby no ten akurat ewidentnie do alkoholu. I ustawił te kursy, natomiast chodzi o to, o co? Przed walką z Jóźwiakiem w Spodku kursy były chyba podobne. No i co? No i co? No i tak samo będzie teraz. W Częstochowie cesarz nigdy nie poległ, to jest niezdobyta twierdza. Tyle w temacie.
Ja mam pytanie do braci Neffati, czy uważacie, że to jest sprawiedliwe, że są dostępne i można korzystać z high kicków w tym pojedynku? Bo też Marcin pokazał, że dotychczas nie mógł
Tak, to będzie pierwsza walka,
Ale
kopać
gdzie ja będę mógł użyć
czekaj,
na głowę, a w tym
high kicka.
bo ty mnie pytasz, czy to jest sprawiedliwe, że jestem taki niski?
pojedynku... Nie,
A ile ty masz wzrostu?
Nie, że ja tak wysoko kopię.
no pierwszy raz na konferencji jestem ciut wyższy.
Nie no, myślę, że spoko, on nawet nie będzie miał na to czasu, żeby tam się wygłupiać z high kickami. Znaczy on, no pan cesarz. Myślę, że to będzie wyglądało tak, że wjeżdżamy, rozjeżdżamy, on robi tu wam dobre wyświetlenia teraz przed galą, ale to będzie standardowa jego walka do odklepania.
Panowie, tu nawet nikt nie pomyślał o tym, że wy jesteście niscy. Tutaj wszyscy myślą o tym, jak ja wysoko kopię.
I jak ma rozciągnięte Marcin biodra, jak ma rozciągnięte Marcin biodra, bo pokazał to dzisiaj na scenie tutaj przed nami, że jednak te frontale na głowę potrafi kopać i one będą ważyły.
Także żebyście nie brali tego do siebie. One będą ważyły i one będą te głowy niestety ucinały. No i boję się, że u samej dupy, kurwa.
Przejdźmy teraz do Wojtka Goli. Wojtku, patrząc na to, że na szali prawdopodobnie, bo aktualnie jest, słuchajcie, 75% na to, żeby pas był na szali, żałujesz, że nie dojdzie do twojego starcia z Marcinem Najmanem?
No muszę powiedzieć, że jak zobaczyłem występ Marcina, jak dzisiaj jest wygadany, przygotowany i jak ciekawa to będzie walka, to myślę, że
Nie, kurwa, co ten... <laughs> Nie ma ta walka Gola Tuszol, ona grzeje? Ona też chyba taka, nie? Czemu oni zamienili tego Najmana? To ja bym... Dla mnie ciekawsze chyba było Najman Gola, bo to taka presja, że wiecie, przegrałby Wojtek z Najmanem, to Wojtek byłby, no mega byłby zestresowany, nie? Że się noga na przykład powinie czy coś. A tak? Z Tuszolem jak przegra, to nic.
dużą chęcią ją obejrzę i jest chyba lepsza niż moja z Marcinem.
Wojtek, tutaj chodzi o coś innego. Tu nie chodzi, jeżeli pozwolisz.
Oczywiście.
Hubert nie pytał cię jako włodarza, tylko pytał cię jako zawodnika, czy nie żal ci teraz, skoro jest w stawce, jest ten pas,
Nie zrozumiał. Że nie zdobędziesz
Masz
No
tego, rozumiesz?
taki pas do
jest pas
że to nie
zdobycia.
WKU, to prawda.
ty będziesz miał szansę. Małą, bo małą, ale jednak szansę. No, każdy, kto wychodzi do klatki, ma szansę.
Powiem tobie, Marcinie, że wiesz, nic straconego, jeżeli by ci się udało wygrać tutaj z braćmi Neffati, no to Jeszcze wyzwanie jest aktualne,
Jeszcze wszystko przed nami.
Słuchaj, dobra, ale Marcin wygra, ale czy ty wygrasz, bo masz naprzeciwko
wszystko przed nami.
O, ty, właśnie oczy
siebie właśnie
A jak
ty najpierw tylko gadaj
Tuszola i
przegrasz, to o pas WKU nie
walkę z Tuszolem.
nie
zawalczysz.
On już o walce o tytuł myśli.
zapominajmy o tym.
<laughs> A tu Tuszol siedzi.
Zapomniałem właśnie, kurczę.
Chyba ci się coś pojebało trochę.
<laughs> Nie, no słuchajcie, no przygotowuję się. Przygotowuję się solidnie do tej walki. No tak na 3 tygodnie to za wiele nie można było zrobić, ale intensywne 3 tygodnie. I tyle, ile mogę, tyle zrobię.
Mamy po lewej stronie ekipę TikTokową, można tak powiedzieć. TikTokerzy, Wojtek ma agencję TikTokową. My ostatnio, Tuszol, rozmawialiśmy trochę o TikToku w naszym wywiadzie po Cage'u i padło tam takie stwierdzenie wylęgarnia głupich ludzi.
No. No.
I chciałbym powiedzieć, czy patrząc na nich, dalej to podtrzymujesz na lewą stronę?
Czy ja
No widzicie? To mówiłem przy pierwszym panelu, że to są pytania Huberta. W wywiadzie powiedziałeś, czy podtrzymujesz to? I mamy to. <laughs> Mamy to.
powiadam...
Pytanie z sugestią. To jest...
Ojej.
Tak, tutaj próbuję...
Przez grzeczność nie zaprzeczy.
Nie od dziś wiemy, że dziennikarstwo to jest najgorszy zawód, jaki może być. I tutaj właśnie są próby obślizgłych jakichś pytań. Ja wypowiadałem się na temat widzów TikTokowych. Także no.
Ja wiem, ale chodzi mi teraz o to, żeby trochę
No widzowie TikTokowi. Ale to chyba wynika też z tego, że TikTok się stał taki bardzo... Że tam jest dużo też takich osób, które nie kumają internetu. Nie na przykład bardzo takich już starszych, w podeszłym wieku. Bo tam no, jak w każdy jak macie komentarz i wejdziecie w rozwinięte odpowiedzi na komentarze, to tam zawsze jest ktoś, który totalnie nie kuma, o co chodzi. Zawsze.
podyskutować właśnie z Wojtkiem na ten temat. Wojtku, co ty sądzisz o tym? No bo
Co sądzisz o sobie? To mniej więcej tak chciał zadać pytanie, Hubert.
Że jest coś z tymi widzami TikTokowymi nie tak.
Tuszol wyraził swoje zdanie, no i no nie ma najlepszej opinii właśnie o tych niektórych widzach TikTokowych.
Nie uważam, żeby TikTok był wylęgarnią głupich ludzi. Jest tam wiele osób, które aspirują. Też Tuszol pokazuje, że przekręciłeś troszkę tutaj jego słowa. Jest wiele osób, które dobrze sobie radzą, budują swoje potem inne też platformy, rozwijają się.
Ale Wojtek, my nie gadamy o twórcach, bo twórca to wiadomo, są różni. Bardziej mi na przykład w tym pytaniu, które Michał zadał, chodziło o to,
Tak.
Naprawdę? Kolego z Donate'a Koziołek się wypowiedział na mój temat. Wow. Muszę to obejrzeć.
że... Hubert, przepraszam.
<laughs> Ojejku.
Hubert, że na TikToku jest dużo tak zakutych łbów, że to jest tragedia, bo masz czarno na białym coś pokazane w treści.
Bliżej mikrofon tylko. Bliżej mikrofon, Tuszol.
Bliżej, dobra. Masz czarno na białym coś pokazane w treści, a oni w komentarzach
To jest, nawet nie muszę oglądać tego, czyli tak, on się trzyma z Boxdelem, więc na pewno powiedział coś na mnie negatywnego, żeby zyskać punkty u Boxdela.
I tak swoje. I nie
No myślę, że Tuszol
Zgadłem?
przemówisz, nie przemówisz.
mówi po prostu o widowni, jaka tam jest, bo faktycznie
Jest ciężka widownia. Nie mówię, że tam wszyscy to są debile, ale zdecydowana większość.
no i to jest no.
Wiesz co, wydaje mi się, że TikTok przede wszystkim ma tak szerokie grono odbiorców, bo ponieważ...
Teraz mnie znienawidzą na TikToku. No, chuj mnie to.
Nie, ogólnie słuchajcie, no tak
Teraz idealnie by było założyć konto na TikToku, bo byś miał duże interakcje, ale duże
A ja mam, ja mam.
naprawdę niebawem więcej osób będzie miało TikToka niż nie miało tego TikToka, więc tak naprawdę masz, wiesz, tam bardzo szerokie grono tych odbiorców, więc tam jest każdy, i to jest platforma, gdzie
interakcje, wiesz.
Więcej osób będzie miało TikToka niż co nie miało TikToka. Okej.
możesz
Dobra, ale po co my w ogóle gadamy o TikToku?
Nie wiem. <laughs> Ja nie wiem, ale ja mam pytanie do Wojtka, bo mamy Tuszola, który powiedział
tutaj coś Hubert zboczył.
Okay. Mamy walkę i konflikt polega na tym. Wojtek mówi TikTok spoko, ludzie tam spoko, widzowie są spoko. A Tuszol nie, to nie są spoko. Dobra, bijemy się, walka.
wprost, po co wziął ten pojedynek, czyli nie będzie dymił sztucznie, nie będzie robił takiego kontentu pod publiczkę, natomiast wnosi i wprowadza swoje community do gali Fame 25 i taki jest cel wzięcia tej walki.
Realny spór.
Dodatkowo chce się zaprezentować nieźle sportowo. Jaki ty masz plan, Wojtek, na ostatniej prostej? Bo dotychczas mówisz o tych 2 tygodniach, 3 tygodniach treningów. Natomiast czy masz pomysł na to, żeby ten ostatni tydzień, ostatnia prosta w twoim wykonaniu była nieco mocniejsza, nieco aktywniejsza pod kątem właśnie gdzieś promocji albo wniesienia czegoś ekstra do gali Fame 25?
Dla mnie ekstra jest ta walka, ponieważ dla mnie to jest duże wyzwanie, bo po długim czasie wychodzę do oktagonu. Chcę zawalczyć i wygrać z Tuszolem oczywiście, tak, i Tuszol chce wygrać ze mną. No i tam oczywiście będziemy podkręcali, ale nic na siłę, wiesz o co chodzi.
Gdzie jest to jedzonko?
Nie będziemy na siłę dymili do siebie, gdzie to naprawdę nie mamy jakiegoś konfliktu mega. No ale na tyle, ile możemy coś tam sobie pogadać, to pogadamy.
Znaczy konfliktu nie mamy, ale to nie znaczy, że nie mogę próbować ci gdzieś tam tej psychy załamać, bo wszyscy wiedzą, że z tą psychiką masz troszeczkę problemy, jeśli chodzi o sporty walki.
Dzięki, Token.
O sporty walki?
O sporty walki na przykład też. To wiesz, gdzie ja trenuję, nie?
Czyli na przykład?
U Wikłacza.
No wiem, luz.
A kojarzysz taką sytuację, jak ci się zdarzyło uciec ze sparingu?
Nie, nie kojarzę.
Nie?
O.
Nie?
Ale gdzie? W Smoku czy w Ankosie?
Czerwonym Smoku, no, w Czerwonym Smoku.
Nie kojarzę.
Jakże się dostawał Bęcki, żeś uciekł i na drugi dzień dzwoniłeś do trenera z przeprosinami?
Kiedy? Kiedy?
No jak zaczynałeś przygodę, do kogoś tam się przygotowywałeś wtedy. Było coś takiego, no.
Nie kojarzę. Ile lat temu to musiało być?
Może już wyparcie jest jakieś.
Wiesz, ja w ogóle czegoś takiego nie pamiętam, takiej sytuacji.
Nie wiem, wiem jedynie, że było tak, że Wojtek jak sparował, bo kiedyś miał taką serię, że sparował i przyjechał do tego klubu i tam ze Smolastym sparował, to Smolasty mu dał low kicka i Wojtek mówi, ale nie tak mocno. <laughs>
No dobrze.
Tam w ochraniaczach we wszystkich.
Zawsze sparingi jakby... No wiesz, to teraz zawsze mam codziennie sparingi tak naprawdę. Trenuję tutaj z chłopakami z Gruzji.
Masz tydzień do walki, masz tydzień sparingi.
Ja mówię od 2 tygodni.
Aha.
Od 2 tygodni codziennie sparujemy.
Wojtek, a jak z sercem, że tak powiem, jak z sercem? Nie pytam o sprawy damsko-męskie, jak z sercem pod względem zdrowotnym?
Dobrze. Powiem tobie, że
Co z tą arytmią?
wiesz, no arytmia jest i będzie zawsze siłą rzeczy. Zawsze mam przy sobie tabletki rytmonormu, które gdzieś tam mi stabilizują to serce.
Ale na przykład sekundanci też będą mieli pomiędzy rundami, na przykład gdyby się coś działo?
Nie, ja przy walce nie dostaję migotania. Wiesz, jakby to jest bardziej wywołane takim stresem, można powiedzieć, bardziej na tle nerwowym, nie takim, że wiesz, do walki adrenalina. Ja, wiesz, na motorze ekstremalnie skaczę, sparujemy codziennie, ani razu podczas treningu nie miałem migotania przedsionków.
Nie jak włączy. No działa wszystko.
Natomiast bardziej jak jest jakaś taka drama, coś się dzieje takiego w moim życiu, to jest powód do tego, że załącza mi się arytmia, prawda? No myślę, że nie ma co tutaj gadać o moim chorym sercu. Natomiast o walce, tak jak mówiłem, od 2 tygodni sparujemy codziennie. Mamy jeszcze tydzień teraz, ostatnie dni zostały, ostatnia prosta. Robię swoje, wychodzę do oktagonu. Czuję się dosyć pewnie, tak jestem, wiesz. W końcu miałem dłużej niż tydzień na przygotowania, bo moje ostatnie walki to tak naprawdę była, wiesz, Anglia, to były chyba 2 tygodnie Malczyński, 1,5 tygodnia. Nie miałem jakoś tam za bardzo tego czasu. No i znowu też nie mam za dużo czasu, bo są te 3 tygodnie, ale damy z siebie ile możemy.
No, a ja mam jeszcze takie pytanko, bo tak powiedz mi szczerze, Wojtek, czy jak dowiedziałeś się, że, bo dostałeś pewnie też telefon gdzieś tam z propozycją walki ze mną, to czy gdzieś tam na starcie myślałeś, że to jest zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej niż z cesarzem?
No dobra, to ja zadam...
Wiesz co? Na pewno ciekawiej bardziej uznałem. Uznałem to...
No ja nie pytam, czy ciekawie i tak
Ale nie, właśnie, ale pod
Nie, nie,
dalej, tylko chodzi
takim
nie,
po prostu o to,
aspektem sportowym, tak.
bardziej myślałem...
Podobno jesteś bardziej hot.
bo mi się wydaje po prostu, że pomyślałeś sobie tak, że z Marcinem Najmanem bałeś się gdzieś tam presji, bo ewentualna przegrana z Marcinem to jest dla ciebie w chuj obciążenie psychiczne.
I migotanie przedsionków.
To jest gratis od razu, nie? A ze mną pewnie sobie pomyślałeś, dobra, wezmę Tuszola, mniejszy, limit wagowy mamy 8,1, tam z tą wagą też tam były jakieś tam, ale koniec końców powiedziałem, że jak ty mi pozwolisz MMA, no to ja ci pozwolę na większą wagę. Tylko powiem ci, że się trochę przejedziesz, nie? Bo te 9 kilo różnicy, czy tam 7, co będzie, to nie ma w ogóle różnicy, nie?
Ale to, stary, nie mam z tym problemu.
Ty, Wojtek, ale ty nie przypakowałeś trochę tam ostatnimi tym dniami? Bo ja tak widzę, kurwa, cię tak trochę albo jakąś,
Nie wiem, może coś...
A giry
88...
albo koszulki mniejsze nosisz.
jak tam? Bo widzę, że góra jest git, ale jak giry jest?
80...
Ale nie.
82,5 kg teraz ważę. Na walce pewnie będę ważył z 82,5, na walce pewnie będę ważył
Ile?
Doprułeś coś, kurczę.
z 82 pewnie będę ważył na walce.
Albo mniejsze koszulki zakładasz, żeby lepiej wyglądać.
Albo mniejsze koszulki, albo dopierniczył
Ścisłe bardziej też.
Ale zawsze workowate spodnie zakładasz.
fajerów.
Jest jakiś kompleks łydek czy coś takiego?
Nie, akurat nogi teraz mam całkiem okej.
Ale giry jak bocian są, nie?
Zawsze były jak bocian, ale teraz są całkiem okej.
Ale jakbyś miał ocenić pod takim aspektem sportowym, kto byłby cięższy, Tuszol czy Marcin?
No, tak jak mówisz, na pewno dużo większa presja z Marcinem. Ja w ogóle o tym nie myślałem, biorąc tą walkę, jakby o presji. Gdzieś tam Boxdel powiedział mi gdzieś tam, że ty jest
Ale to teraz.
Nie powiedział, tylko pokazał kwity, przecież ja przy tym byłem.
presja, masz presję. No, to znaczy? To był telefon akurat od Michała. Także na pewno z Marcinem większa presja, z Tuszolem w sumie nie mam jakiejś tam mega sporo presji, ale ja
Nie wiadomo, o co chodziło Najmanowi, ale spoko, nie?
dla siebie chcę wygrać, czy to będzie Marcin, czy Tuszol.
<laughs> Ważne, że on się pośmieje.
Chcę wygrać tą walkę.
Ale to który byłby gorszy?
No odpowiedz teraz na pytanie wprost. Który byłby trudniejszym wyzwaniem tak stricte sportowym w tej formule walki, w
Który...
No dla mnie, dla Wojtka trudniejszy byłby Najman, bo ta presja by go żarła, nie? Że wiecie, nawet by coś by źle stanął, jakaś kontuzja, no to by miał, że o, przegrałeś z Najmanem, śmialiby się z niego, nie? A z Tuszolem nawet jak przegra, to luzik.
której się bijesz z Tuszolem?
Znaczy w MMA, no to Tuszol, ale w boksie Marcin.
W MMA? Wojtek, co ty pierdolisz? Przecież w MMA to jest 10 sekund w bocznej jesteś człowiek!
Co ty mówisz, Marcin?
Wojtas!
Przecież jak gdybyś mnie kurwa nie dogonił tam.
Wojtas! Wojtas, oprzytomnik!
Ale Marcin, ale o czym ty mówisz? Co ty w ogóle... <laughs>
Ale ty jesteś aparat!
Ale co ty w ogóle...
Ja zawsze wiedziałem, że ty jesteś aparat, ale kurwa...
Ale ty jesteś as, Marcin. Ale w ogóle co to są za...
Wojtas, 10 sekund jest boczna.
No. No to może...
Tak samo skończył, tak samo skończył.
Zróbmy tą walkę z Tuszolem, będziemy myśleli.
Ale to nie ma co myśleć. To trzeba robić.
No to...
Cały
Najpierw muszę przejść Tuszola, nie?
Dwie wiewiórki trzeba przegonić. A słuchajcie, powiem wam ciekawostkę, bo tu
No a ciekawe, nie? Jakby w MMA się bił właśnie Najman z Golą.
wiewiórki mi...
Ty w ogóle jeszcze musisz właśnie z chłopakami wygrać najpierw, a ty już się zapędzasz za daleko, Marcin.
Słuchaj, ale wiewiórki mi powiedziały bardzo ciekawą historię przed wejściem, że... Chłopaki, chyba mogę, bo to nic złego, no nie?
Tak, spoko, spoko, no.
Chłopaków mama, jak zobaczyła walkę z Eddiem Hallem, to jak ich nazwała? Wiewiórki. I ja tak samo, nie wiedząc w ogóle o tym, dlatego ja jak taki ojciec przyjdę, pochylam się, kurwa, i po zawodach.
<laughs> Tak, tylko różnica jest taka, że Eddie Hall to było takie, no nikt nie wiedział, co on pokaże, bo nie miał walk. A my trzy razy
Ale
Wiewiórki.
cięższy, wiemy, jak wyglądają walki cesarza i każdy ruch jest bardzo przewidywalny.
wszyscy